Witajcie moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w... Yy, myślałem mój Dying Light, a to jest jednak Dead Island. Mamy tu jakąś misję nową, sobie ją weźmy. Ona jest u góry. Dobra. I zobaczymy, co, o co w nich będzie chodziło.
So you wanna burn those bastards or what?
No to ten sinamoi.
Don't know what we would have done without you, mate. Got a moment to talk?
Okej.
I got the radio going, but I'm not hearing anything. Either this guy is farther away than I thought, or the monsoon's messing with the transmission. This may take a while, but don't worry. I have something for you to do in the meantime. We're running very low on food and water. Think you can find some?
Dobra, poszukaj poszukiwanej żywności w barach hotelowego basenu.
I'll try.
Okay then, don't bother with the hotel. With the power out, it's way too dangerous in there. Check the bars by the swimming pools. Bring everything you can find. Anything at all, okay? In the meantime, I'll keep trying to reach this guy.
Dobra. Trzy konserwy mogę wam już dać.
That's all there was? Oh, bloody hell, that won't do. We need to find more.
Okej, dobra. Bestialski kij baseballowy, a weźmy. Kuźwa. E, wyrzućmy coś. E, osiemdziesiąt? Tak, dobra. To wyrzucimy. Weźmy ten kij baseballowy. Sinamoi.
There are two petrol stations in the area, right? One by the lighthouse and one by the tunnel to the city. There might be some food and drinks there. I need you to go and bring everything you can find.
Okej, na szaber. Szukaj w stacji benzynowej, przynieść dwa kartony z sokiem. Okej.
Yes.
You might need a car to get it all back. Look for one at the station.
Dobra. Mamy kolejną misję. Jest tu coś złom. Dobra, zawsze lepszy złom. Lepiej mieć złom niż nie mieć złomu. Yy, dobra. Na szaber to jest misja główna, to się tym na razie nie będę zajmował. Yy, ale mamy dość... Dwoje alkoholu mamy, dobra.
So you wanna burn those bastards or what?
W sumie zacząłem naprawiać broń, a nie skończyłem. Między odcinkami. Mm. Tak, mam trzy siedemset. E, dobra, zobaczmy. To ma sto obrażeń. Ten naprawić. Ten nóż ma osiemdziesiąt pięć. sto dziesięć ma ten sierp. E, dezodorantu, rozpruwacz. E, kij baseballowy, wybuchowe mięso. Deodorant. Ja nie mam na razie za bardzo czego ten. Czego. Yy. Zobaczmy sobie to. To jeszcze dżungla. Stacja benzynowa, to tam byliśmy. Luke Craig. Flary. Nie, to na razie tym się nie zajmę. Omar Torres. Jakieś kolejne misje. No to wychodzi. Ale może zajmiemy się na razie tymi, co ten. Spadł mnie ogień. Sprawy rodzinne. No może tymi sprawami rodzinnymi się zajmiemy, chociaż to jest kawał drogi chyba stąd. No, dobra. No, wsiadamy w auto. Od tego jest. Jedziemy. Dobra. Ciekawe, czy to piętnaście to było w milach, czy w kilometrach na godzinę. Czy w milach na godzinę oczywiście. Oj. No i dobra, i sobie jedziemy. Naprawdę potężny ten kompleks hotelowy jest. Miałem nigdy okazji w takim być. Oj. Dobra, jedziemy tak, jak nas prowadzi ten. Okej, dziesięć kilometrów już przejechaliśmy samochodem. Benzyna przy latarni. Pięknie. Jak w G T A. Jeśli ktoś oglądał live'y, to, to wie, o czym mówię.
Get up, I kill you.
Dobra. Gdzie to nas prowadzi? Jasny gwint. Dobra.
Miałem zaznaczony punkt, punkt ten. dwieście dziesięć już tych, dobra. Przejechanych. Tu się nie przejedzie. Dobra. To wiecie co? Od razu jak to jesteśmy przy tej stacji, to weźmy sobie... Yy... Oj. To chyba tutaj byliśmy wcześniej. Dobra. Więc już niestety mi się nie udało przeżyć. Dobra, nie, bo to wychodzi na to, że to inna, inna jest mechanika trochę i trzeba to mieć na wozie cały czas. E, dobra, jedziemy. Potem się tym zajmę. No wyłącz się latarko. Czemu nie kręci kierownicą? Dobra. A teraz już jedziemy w dobrym kierunku. Latarnia chyba. Strona latarni. Zobaczcie, ten. Oj. Yy. Zegary to po prostu zwykła teksturka. Coś mi tu. A jednak chyba jest ok. No i pięknie wjechałem w bramę. No jak tu mam przejechać? Jak ty mnie gro prowadzisz?
Where the hell did I put that?
Okej. Chodzi na to, że tu się nie da przejechać.
What do we have here?
Drut. Kto bierze w tych? Yy. Kto bierze na wakacje drut w bagażu?
Kawał drogi w sumie. Niby dwieście pięćdziesiąt metrów, ale to się tak wydaje. O. Ale całą wyspę. A to pewnie, że postęp tego osiągnięcia czy coś takiego. Okej, tu coś mamy. Ale dobra. Tu jest spokojnie, aż za spokojnie bym powiedział. Wyłączę się latarką. Okej, opuszczam strefę gry. Trzeba iść tak, jak nas prowadzi. Może tutaj będzie więcej butelek z alkoholem. Są konserwy. Alkohol. Jest i woda. Super. Prowizoryczny nóż. To to nie. Widzicie, kolejny bar. Okay, kolejna woda. Dobra, idziemy. Bardzo mi się podoba w ogóle ta, ta mapa. Hmm. Czy, czy nie, nie wiem, tutaj się potwory... A czy te zombiaki skalują? Dobra. Ten był prostszy, tego trzeba... Yy, bo trzeba pozbawić rąk. Z rozmachem. Oj, ale poleciała nasza bohaterka. Protagonistka. Dobra. Już. Stanowi zagrożenia. I dobra. Idziemy dalej. Jednak chyba wydaje mi się, że tak będzie lepiej, czy się po kolei ich pozbywać. Bo żeby nas nie okrążyli. Dobra, śruby w koszu. Jakaś deska.
Ale nas trafiła ta zombiaczka. Tak. Jak teraz stąd wyjść? Dobra, jest drabina. A, tu jest w sumie też y, skrzynia? A w sensie, że taki po prostu to jest obiekt do tego. Do walki, można powiedzieć. Okej, tu trzeba zejść w dół. No dobra. To jest kolejna drabina. Oj, widzę, że tu mamy więcej tych znaczników. No dobra, najpierw poszukajmy tego męża. A, czyli tak chyba przez cały budynek trzeba przejść. Dobra.
Max sent you to find me? I can't believe that crazy bitch sent someone to find me. The whole world's going to hell, and the last person I want to be with is that goddamn wife of mine. Look, take the money and whatever else you want. It's no use to me anymore. And tell her... Tell her I'm dead. Believe me, it's for the best.
Dobra. O, średnia apteczka w końcu. Alkohol.
Maybe there's something useful.
Jakiś nóż. Yy... Ten jest słaby. Weźmy, ten ma sto obrażeń. Jak na ten etap to jest sporo. Okej.
Everything is so fucked up. And these half-dead assholes, they're fucking annoying.
Dobra, zobaczmy tutaj.
I need more champagne.
Swietłana?
I fucking love champagne. Can you find some for me? You find me champagne, and I'll give you whatever I have. Whatever you want.
Okej, trzeba znaleźć.
Of course.
You like Sveti. Okay, baby, we're going to party. Now find me some champagne, and not the cheap shit.
Thank God you're here.
I need champagne. <laughs> Oh, stop spinning.
I can't find her, and I'm afraid to go out there.
You're making me dizzy.
I can't. Maybe she went back to her bungalow. It was, um, number fifteen. Or maybe she's at her uncle's bungalow, uh, number two in the Golden District. Please, could you see if she's there?
Dobra, znajdź Anis, siostrę Jennifer.
Yes. Thank you. Can you make sure she's in a safe place and out of danger?
A czy my jej już nie ten, nie, nie poznaliśmy w ogóle? Dobra. Yy, yy. Zobaczmy, czy to będzie jakoś oznaczone. O, tu jest szybka podróż w ogóle. Yy, super. To udało odkryć. Ale nie widzę nigdzie, dobra. Yy, weźmy sobie zadania. Dobra. Max i Kelly, oni są w wieży ratowników. Dobra.
Where is my champagne?
So, pójdźmy tutaj.
I want to fucking drink till I fucking drop.
I ten. I sobie po prostu mm, drugi poziom. Dobra, po prostu trzeba tu wybrać z powrotem. No dobra. Na razie nie chcę wykorzystywać tej apteczki, bo tu jesteśmy niedaleko tego baru, więc ten, więc się po prostu trzeba napić tego energetyka i będzie spoko. Znaczy będzie ten. Yy, odnowi nam zdrowie. Jeśli są jeszcze jakieś, dobra, są. Dobra. Okej. No to chyba tutaj w tym to wygląda jak jakiś stary bunkier, szczerze mówiąc. Jak tu wejść? Hmm. Nie. Żeby się tu nie dało wejść na razie? Że jasny gwint.
Dobra. No serio. Da się tu wejść przez strzelnicę. No dobra. A, dobra, tu jest przejście. Pytanie... Pytanie, gdzie dokładnie? Jakoś od góry to trzeba iść, czy co? Bo jakoś ten bunkier może otworzyć, jak się uda. Noż. Oj. Nie zdążyłem przerwać nagrywania, dobra. Eee, znaczy zatrzymać nagrywania, kuźwa. Że jakoś przebaguję. No halo. Dobra. No o co chodzi z tym przejściem? Gdzież ono jest? Ten Dying Light, żeby się tu tak wspinać. Niby tu pokazuje. Dobra, nieważne. Idziemy tam. No dobra. Na szczęście sto dwadzieścia metrów, niecałe już. sto metrów. Okej. Że pod górkę. Więc to... No dobra. Biegnij, biegnij.
Where the hell did I put that?
Yy, tu jest szybka podróż. I mam taki chytry plan. Yy. A to chyba z tamtej strony. Dobra. Jest szybka podróż. A dobra, nie da się. Dobra, to jedziemy do wieży ratowników. Gdzie tu co mam?
So you want to burn those bastards or what?
A, tego. Yy, dobra. Yy. Co to za zadanie? Ze sprawy rodzinne to... Gdzie to jest? To jest tutaj, dobra. No tak, tutaj w wieży ratowników.
What do we have here?
Maty.
Oh, poor son of a bitch. I thought he'd make it. Guess I was wrong. Thanks anyway. I appreciate the help.
Okej. Zepsuta prowizoryczna maczeta. O, to mnie interesuje. Dobra. Jakiś nieszkodliwy prowizoryczny nóż. Okej, dobra. To mamy to zadanie zrobione. Elegancko.
Should have gone with James.
W komputerze była duża bateria. Dobra. To mi tu pokazuje, jaka misja mi się wybrała. Na szaber, to nie. Brak na składzie. W sumie możemy mu iść to zanieść. Ale tym, moi drodzy, zajmiemy się w następnym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie go. Zachęcam do łapkowania, napisania komentarzy, do subskrypcji kanału, a także oglądania kolejnych odcinków, shortsów, live'ów. Życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć.